Czy biczowanie w celu pokuty, lub zadośćuczynienia, albo wzbudzenia żalu za grzechy, czy też pobudzenia pobożności, jak to mówi święty Franciszek Celezy, jest grzechem? Nie należy patrzeć na grzech czy na niegrzech, natomiast od Soboru Watykańskiego II pewne rodzaje pokuty zostały zupełnie zniesione, i czegoś takiego jak biczowanie w tym momencie już nie ma. Mamy szanować swoje ciało, które jest darem od Pana Boga. Dlatego nie w kontekście byłaby taka nieroztropność, żeby teraz się biczować, czy, yy, czy okaleczać w jakiś sposób. Nie na wszystko patrzymy jako grzech czy nie grzech. Wielokrotnie mamy coś, że coś jest nieroztropne, bo po prostu coś głupio zrobił, I, ale to nie jest w kategoriach teraz za każdym razem, że obraziłem Pana Boga i teraz bardzo obraziłem, czy nie bardzo obraziłem, czyli grzech lekki, czy grzech ciężki. Proszę, proszę, proszę. I to jest jeden z najlepszych dowodów, że Remi Racław jest po prostu lewicowym pentakiem w kościele katolickim. No, bo wiadomo, według lewicowej ideologii katolickiej, czy też może nie katolickiej, ale po prostu rozmiękczającej katolicyzm, oczywiście wszystko ma być łatwe, lekkie i przyjemne. I prawda, młodzież ma hasać na różnych występach machać, prawda, różnymi flagami, wszystko ma być sympatyczne, prawda, La motylki latają wokoło i po prostu chwalmy Pana, prawda. A tu jest powiedziane przez niego, że po Soborze Watykańskim II, prawda, biczowanie zostało uznane za nieroztropne. No i widzisz, Radsławie, to ja ci teraz powiem o kimś, kto był i zaangażowany w sobór, watykański II i się akurat biczował. I jest taką postacią na dodatek. Jak to się mówi, żeś niegodzien Racławie nawet buty mu czyścić. Karol Wojtyła, czyli Jan Paweł II. No i co my na to powiemy, panie Racław? Wy nie powiecie nic, prawda, bo macie ograniczoną wiedzę, no ale tutaj Kościół sięgnął do mądrzejszych od was i tak yy, siostra sercanka, Tobiana Sobutka, która była właśnie, jak to się mówi, szefową tych sercanek, które na Watykanie się tam zajmowały ojcem świętym, Janem Pawłem II, no to ona w procesie, prawda, yy, beatyfikacyjnym złożyła właśnie Różne świadectwa na temat Ojca Świętego, i było też o akurat. I ona wręcz powiedziała, że jak byli na przykład przyjeżdżali na lato do Castel Gandolfo, to były wręcz siostry w sąsiednim pokoju, i często było słychać odgłosy uderzeń, gdy Ojciec Święty się, Jan Paweł II się biczował. I, i, mówi, I mówiła, że to było przez cały czas jego pontyfikatu i to było jeszcze nawet w czasach, kiedy już był cierpiący. Jak musi jeszcze sam poruszać, to do tego czasu się biczował. Czyli wiadomo, że to aż do końcówki prawie pontyfikatu Jana Pawła II, który miał wiele innych cierpień, a jednak y, tej praktyki systematycznie używał. Dlaczego? Bo jak to powiedziane, jeszcze tu potwierdził też, znaczy nie naoczny świadek, czy słuchający tego, jak, jak siostra sobódka, ale ojciec święty Jan Paweł II miał na początku swojego pontyfikatu takiego jeszcze jednego sekretarza, i to był biskup. Emery Kabongo. To był murzyński biskup, który wspomina, że słyszał od wielu osób z otoczenia na Pawła drugiego, że papież się biczuje. No i potwierdził to też po prostu po tego, nie widząc tego, no ale mówi, całe otoczenie tamtej się o tym mówiło. I jeszcze postulator prawda, całego procesu beatyfikacyjnego, kanonizacyjnego Ojca Świętego, czyli ksiądz Sławomir Oder, który zbierał te wszystkie zeznania y, tych świadków życia Jana Pawła II, to napisał, że po prostu papież miał y, w szufladzie swojego biurka jakiś pas duży, którym właśnie się biczował. Jest to zawarte właśnie w książce księdza Odera, która ci nazwę, dlaczego jest święty. Oczywiście chodzi o Jana Pawła II. No i biczowanie jest podane jako właśnie ten jeden z przykładów tej świętości. Od wieków w chrześcijaństwie biczowanie było praktyką duchową. Chodziło o to, żeby umartwić ciało, umartwić się, dojść do, prawda, do, do, wykonać pokutę, dojść do tej po prostu większej właściwości duchowej. I ojciec święty jak miał podejmować duchowe jakieś ważne decyzje, chciał się uniżyć właśnie, żeby te decyzje były najbardziej prawdziwe. I było to przy, przy wyborze pesmy biskupów czy kardynałów, po prostu, których miał mianować. No, i on, żeby trafić na tego, znaczy wybrać tego najlepszego, po prostu yy, w tym momencie kandydata to po prostu czyni coś takiego. Także nie jest to praktyka zapomniana, gdyż wielu pobożnych ludzi czyni to teraz, choć nie jest to już praktyka tak popularna jak kiedyś. No, a tacy po prostu no, ściemniacze jak, jak Remi Racław, no to oczywiście oni staraliby się, wszystkie takie rzeczy. Czy praktyki duchowe od wieków znane w kościele usunąć? No bo po prostu Racław jest, jak to mówi, ściemniającym agentem protestantyzmu. No i nie ma się co dziwić, że on będzie po prostu nawet ośmieszał o takie praktyki. Jak to jest z posłuszeństwem i nieomyśl, nieomylnością papieża, jeśli kiedyś byli, byli antypapieże? Czy to, co robi papież jest dobre, czy, to, czy jest to możliwe, że jakiś papież będzie taki, że nie powinniśmy go słuchać? No więc antypapieże kiedyś związani byli z walką o tron i walka o tron, kiedy papież był głową królestwa i podporządkowywali mu się inni władcy? no to taka walka była. No i z tego też wynikały różne spory i pojawiali się antypapieże. Natomiast od jakiegoś czasu czegoś takiego już nie ma, ponieważ też nie ma królestwa kościelnego i papież chociaż jest głową w Watykanie, to jednak to jest maciupeńkie państewko, gdzie nie ma ani wojska, ani jakiegoś takiego wpływu na innych władców. Dlatego od tego czasu nie mówimy o antypapieżu i po prostu mamy słuchać papieża, który jest wybierany i tak jest, z tym się trzeba zgodzić. Co ten facet znowu się opowiada? No spójrzcie Państwo, królestwo kościelne, prawda? Już nie ma królestwa kościelnego i on to potraktował, że, że nie ma antypapieży. Bo byli, jak było królestwo kościelne, to byli antypapieże, byli inni władcy, znaczy innych antypapieży nazwał władcami adekwatymi do, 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 do papieża. No ale chwileczkę, dzieci anty, antypapieże mieli te swoje królestwa. Było jedno królestwo kościelne i po prostu chodziło nie o samo królestwo, tylko o tego, że ktoś jest przeciwny prawidłowo wybranemu papieżowi i stara się dostać na jego miejsce, czyli na, na to samo królestwo. I, czyli królestwo tutaj nie ma nic do rzeczy materialnej Kościoła, tylko po prostu, jak to się mówi, sprzeczność poglądowa i sprzeczność osób. Jest wybrany jakoś, za atencją Ducha Świętego, prawidłowo papież i pojawia się drugi kandydat, który za pomocą sił ziemskich, ale władców ziemskich innych, a nie tego, żeby był ja, jakieś królestwa antypapieży naokoło Rzymu, dajmy tak do tego, no po prostu chce zająć jego miejsce, czy jakiejś frakcji innej, rzymskiej, która się sprzeciwia danemu prawidłowo wybranemu papieżowi, ten papież chce być wybrany. Królestwo ziemskie Kościoła nie ma nic wspólnego akurat z tym. No poza tym REMI oczywiście opowiada głupoty, bo i w naszych czasach jak mamy jakiegoś tam antypapieża, był gdzieś tam wybrany, w jakichś tam walpach, czy gdzieś, jakiś tam jeden, czy drugi. Zaraz ja już nie pamiętam w tym momencie, ale zaraz w, w, tutaj w napisach do tego filmu się pojawią nawet jakie oni sobie kiedy byli wybrani i, i jakie imiona sobie te papieskie przy, przybierali, bo tam w ich wyborze to tam <laughs> pieżej grupa jakichś, nie wiem, 15-20 osób. I, i bo, są grupy, które uważają, że nie ma papieża i że oni mają tak, te, takie wybory. Są w naszych czasach. A w dawnych czasach, jak jeszcze nie było królestwa kościelnego ziemskiego, o którym mówił Rasław, ja przypomnę, że za pierwszego antypapieża jest uznawany Hipolit rzymski, który w pewnym momencie był w opozycji właśnie do legalnie wybranego papieża, bo było stronnictwo, które chciało wybrać akurat tego Hipolita. Także to, to co Remi opowiada, to ma często tyle wspólnego z prawdą, co. No już nie będę czynił różnych złośliwych porównań, bo to nie o to chodzi, ale yy, ostrożnie trzeba go bardzo słuchać często, tyle powiem. Dużo z moich znajomych w październiku dodawało pioruna takim czynem wykluczali się z kościoła. Co mam zrobić, gdy widzę, że te osoby przyjmują komunię świętą? Więc po pierwsze, to nie jest wykluczenie się z kościoła. Nie mogę mieć z jakiegoś znaku, który mnie wyklucza z kościoła. Może to być znak, który jest przeciwko Kościołowi, bo to mamy, czy moralności Kościoła, bo to mamy w, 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 przy Piorunie, to jest no, jako postulaty Pioruna. Natomiast no, nie, nie ma tej jasnej dyrektywy, że ta osoba może, czy nie może przyjmować komunię świętą. Na pewno nie jest to apostazja. Wiele osób też traktuje to jakoś politycznie, czyli. Poglądy swoje próbuje tutaj uzewnętrznić, więc na pewno nie można powiedzieć, że taka osoba jest wykluczona z kościoła. Nie mogę mieć jakiegoś znaku, który mnie wyklucza z kościoła. Tak powiedział Racław. No i cóż, jak zwykle ma połowić tą prawdę. No bo powiedzmy sobie szczerze, pojawiają się czasami takie ruchy, które przez nieuświadomionych, nieotwierdzonych ludzi są traktowane jako moda. I oni się na to łapią, prawda? Noszą różne znaki, takie czy inne znaczki. I że są przynaleźć do tej grupy w danym momencie, ale to jest takie powierzchowne. Ale, jeżeli powiedzmy, no, ktoś nosi odwrócony krzyż czy pentagram, a jednocześnie nie chodzi do kościoła, ale uczęszcza nam ta szatanistyczne, albo przynajmniej po prostu nie uczęszcza do kościoła i tego, no to się wyklucza z kościoła i ten znak jest tylko symbolem jego wyboru, jego duszy. Ale. I są takie różne grupy, które mają właśnie takie znaki, symbole, i tak dalej, które są wykluczające z kościoła. Zresztą, no, ja jeszcze nie to niekoniecznie kończę szataństw, jak ktoś przynależy do masonerii, też ma określone znaki, którymi się identyfikuje. No, i w Kościół akurat takich ludzi wyklucza za przynależność do masonerii. Także, jak zwykle, Racław udzielił odpowiedzi częściowej i zdawkowej. Na no najgorszym takim znakiem jest oczywiście 666, czyli jakoś symbolicznie opisany symbol największego wroga ludzkości Antychrysta. I on przecież mówi Pismo Święte w apokalipsie, że on będzie, prawda, zmuszał ludzi do przyjęcia na prawą rękę albo na czoło tego swojego znaku, czymkolwiek ten znak miałby być. No i będzie to oznaka przynależności do Antychrysta że to są jego wyznawcy, znaczenie, jak bydło. Czyli są znaki, które wykluczają z kościoła, bo tacy ludzie będą tego antychrysta musieli czcić. I to jeszcze powszechnie okazując to. A więc nie można powiedzieć, że nie ma znaków, które nie wykluczają z kościoła, bo są takie znaki, jak choćby właśnie to 666. No i zresztą święta Hildegarda z Bingen, opisując w, swoich, w swojej księdze z właśnie tamte czasy, no napisała, że y, antychrystowi ten znak, y, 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 znaczy wymyśli go szatan i jakoś tam przekaże, czy natchnie antychrysta, żeby on ten znak zastosował, po to, żeby jak y, Hildegarda to napisała, po to, żeby przez ten znak odrywać ludzi od Pana Boga. A więc co? A więc są po prostu takie znaki, które są oznaką po prostu wyboru. Jeżeli nie jest to moda, tylko wybór, powiedzmy, jakiś tam stały, czy ze względu na ekonomię, ale jednak, żeby chociaż mieć pełną michę, jak to niektórzy z Antychrysta, bo tam ci, którzy to znaku nie będą mieli, to nie będą mogli właśnie, jak to jest powiedziane, ani kupić, ani sprzedać, czyli nie będą po prostu włączeni do możliwości zakupienia towarów, czyli po prostu zostaną skazani na śmierć. A więc ci, którzy przymuszeni, czy z własnej woli wybiorą ten znak, no po prostu dokonają odejścia od Kościoła, apostazji. No to o czym tu mówić? A symbolem tego będzie szóstka, potrójna. Czy po śmierci w niebie, piekle czyściu posiadamy świadomość naszego życia na ziemi? Czy pamiętamy o naszych rodzinach, problemach i tak dalej? Zapytaj mnie, jak umrę. Dobrze? To wtedy będę mógł na to odpowiedzieć. W tym momencie nie mam takiej wiedzy. Po śmierci to możemy mieć wiele innych problemów, Także nie wiem, czy akurat odpowiadaję na takie pytanie yy, tak zdawkowo i powiedzmy, lekko ironicznie, by, będzie cię interesowało nadal. A wystarczyłoby teraz po prostu, gdybyś człowiekowi polecił jakąś po prostu dobrą książkę na temat zaświatów, no bo akurat yy, nie musisz traktować siebie jako ostateczne rozwiązanie niektórych problemów, ale byli ludzie mądrzejsi od ciebie już na tym świecie. Katolicy, którzy jakieś tam wizje mieli, prawda, bywali yy, i których świętość została potwierdzona przez Kościół. Nie tak jak Twoje banialuki w tym momencie. Także trzeba było polecić jakąś dobrą książkę o czystcu, o piekle i o niebie, i tyle, i byłaby odpowiedź w sam raz. A tak, no to po prostu no, wiesz, jak jest, nie? Mam pytanie: czy po zmartwychwstaniu ciał, tak zwanym powszechnym, seks też będzie grzechem? bo chyba będzie miłość fizyczna w Królestwie Bożym. Z tego, co się orientuję, jeszcze nie byłem po drugiej stronie, to tam nie ma seksu. Z tego, co się orientuję. Ale może Pan Bóg nas zaskoczy. Tego nie wiem. Tak. Proszę bardzo. Znowu już cały Remi Racław, prawda? Pierwsza odpowiedź była oczywiście prawidłowa, a druga odpowiedź to jest A. Możliwości wymieniamy nabijanie się z tego, kto mu zadał to pytanie, b przyjęcie, prawda, jak to się mówi, poglądów szóstaka w tym względzie, czyli, prawda, tego, że fizyczność będzie w niebie, c możliwe, że, prawda, Radsław chciał pozyskać jakiś, przypodobać się przynajmniej jakimś arabskim odbiorcom w Polsce akurat i wybrał, prawda, w cudzysłowie, teologię, nie wiem nawet jak to nazwać po prostu, arabską która przewiduje chorysy prawda fizyczność fizyczne kontakty w duchowym niebie. To jest bardzo ciekawe. Także można powiedzieć, że prawda, tutaj, tutaj prawda Radsław okazał bardzo szeroki kontekst swojego intelektu, także że nie wiemy jaka jest odpowiedź prawdziwa. Także no zamieszanie Rafael, Michał i Gabriel. Wszystko jest w odniesieniu do Boga. Jest L, a to El, to jest Bóg. Bóg uzdrawia. Bóg niesie dobrą nowinę. To jest Gabriel. I Bóg jest mocny. Czyli Michał, ten, który nas chroni w walce przed, przed smokiem. A Gabriel, ten, który. Sprawia, że możemy słuchać Słowo Boże, że możemy je przyjmować. W Piśmie Świętym jest trzech archaniołów z wami, znanych z imienia. No i prawda, egzegeza tych imion wykonana przez Rad jest po prostu jak zwykle powalająca. No to mniej więcej dosłownie taka jak to wszystko, co on robi. Także, żeby nie być gołosłownym, to ja zaraz przeczytam też fragment z autorytetu, bo taki jest niewątpliwie. Święty Izidor z Cywili to jest doktor kościoła i patron internetu. No i ten patron internetu, no, bo poruszamy się w rzeczywistości internetowej, no to chyba patrona internetu też było wolno zacytować, prawda, na, jak to się mówi, ośmieszenie, prawda, tych niedorzeczności, które Ratzław w internecie opowiada. No to chyba jest, mogę to zrobić. A więc było, Święty Izidor z Cywili, kiedyś napisał takie dzieło, Etymologię było to traktowane jako pierwsza, być może, encyklopedia wszelkiej wiedzy religijnej, też. No, i teraz pozwolę sobie akurat krótkie fragmenty na temat egzegezy tych trzech imion anielskich odczytać. Gabriel, po hebrajsku, w języku yy, naszym przekłada się na moc Bożą, gdzie bowiem ujawnia się władza albo moc Boża, tam jest posłany Gabriel. Yy, Michał przekłada się na któż jak Bóg, kiedy bowiem czyni się na świecie jakieś cuda mocami cudownymi, jest posyłany ten Archanioł i z samego działania jest jego imię, gdyż nikt nie może uczynić tego, czego uczynienia nie przewyższyłby Pan Bóg. Rafał, Rafał, przekłada się na leczenie lub lek Boży, gdziekolwiek bowiem jest konieczne dzieło pielęgnowania i leczenia, ten archanioł jest posyłany przez Boga i stąd nazywa się lekiem Bożym. No i co z tego wynika z tych fragmentów, które żeśmy przeczytali właśnie przed chwilą yy, z doktora Kościoła? No, no wynika, że Remi co prawda jeszcze jeżeli chodzi o archanioła Rafała, czyli Rafaela, to jeszcze udało mu się trafić. Ale już z kolei, prawda? Jeżeli chodzi o Michała, to jego imię nadał mu od Gabriela. Przesunął imię z Gabriela, z Archanioła Gabriela, na Michała. E, czyli już nie wiadomo, co tu się po prostu dzieje. A z kolei imię Gabriela, no to sobie już tam chyba wymyślił sam, e, jak to po prostu jest kreatywny Racław, no i takie rzeczy po prostu dokonuje. Także widzą Państwo, jak to z tym Remim Racławem jest. No i można powiedzieć, że z tą pomocą anielską... Szczególnie intelektualnie to jest też dowód, no to, to to chyba jest bardzo cienko, no ale już wiemy dlaczego. No jak on po prostu yy, trafia za trzecim razem, żeby wezwać jakiegoś anioła do pomocy, to, to pomóżcie mi, prawda, na tej zasadzie. Ale kto ma pomóc, jak on wzywa jakieś nie wiadomo co, kogo tam po prostu po tego, prawda? Po imionach nie ten, bo, bo, bo innych używa po prostu określeń. Nikt nie wie, co, na kogo on ta woła, to dobra, dalej śpiewamy psalmy. No i tam fff, nikt z tej góry do niego po prostu, do Racława, nie wstępuje. No dobrze, ale nie ma się co podśmiewać z Remiego, bo teraz jeszcze trzeba powiedzieć jedną bardzo ważną i poważną rzecz na jego temat. Otóż, tutaj właśnie podczas y, jego wpadki z aniołami, archaniołami, odkryłem też pewną prawidłowość, która pozwoliła mi zrozumieć pewną rzecz. A potem jeszcze jeszcze jedną prawidłowość, co w sumie pozwala określić, co się z tym całym człowiekiem dzieje. Otóż. Y, on nagrywa programy wiadomo czasami zgodnie z pewnym cyklem kościoła. Wiadomo, 29 jest Świętych Archaniołów, 29 września każdego roku. No i ten program, który tutaj nie potrafił sobie poradzić z rozpoznaniem imion Archaniołów. No, właśnie też był jednym z takich kolejnych. Bo on co roku prawie nagrywał o tych Archaniołach. No, i to jest ostatni w jego programie o Archaniołach, teraz, który mamy. A wcześniejsze były takie, że on też podawał tę te, etymologię tych imion anielskich. I proszę Państwa, wcale się nie pomylił. Tak jak tutaj. We wcześniejszych latach podawał prawidłową etymologię trzech archaniołów. Dokładnie wyjaśniał ich imiona jak, jak, tak, jak brzmią. No i co się stało? A no skojarzyłem to jeszcze z jednym faktem. Podczas poszukiwań materiałów do tego programu o nim teraz, o tym, że Remi w poprzednich latach popełniał dużo mniej błędów w ogóle we wszystkich kazaniach. Jest tam w ogóle trudno znaleźć coś, by powiedział, błędnego i dopiero w ostatnich latach zaczął na masową skalę robić te błędy. Skojarzyłem to, zastanowiłem się, jaki jest wniosek. A no, wniosek jest taki, że uwaga, uwaga, Remi był kiedyś dobrym księdzem. I co się stało? Nastało no, się to, że poszedł po prostu totalnie w tą lewacką ideologię, katolewacką ideologię, tak to nazwijmy. Przyjął te wszystkie, jakieś, powiedzmy, mandry ekumenizmu, przyjął za zasadę, prawda, branie, powiedzmy, od pseudozielonoświątkowców różnych rozwiązań i tak dalej, które zastosował. No i to niestety przynosi mu coraz większy, że się tak wyrażę, brak rozumu. Jego poczynaniach i w tym, co on mówi, po prostu. No, niestety, prawda jest taka, że jak się zrobi błędne, wstępne założenie, na którym on teraz zaczął budować, to nawet duch święty nie pomaga, bo właśnie wstępne założenie jest fałszywe. No, a z tego, co powiedziałem, no to niech się zastanawia inni katolewacy, do jakich mogą dojść po prostu yy, skutków, jeżeli powiedzmy, sam początek mają źle opracowane. Także. I to jest jeszcze jeden dowód na to, że tradycja w kościele jest potrzebna, bo jak się nie ma budowy na zdrowym fundamencie, co wszyscy co czytają Biblię znają te teksty, no to się po prostu dochodzi do jakiegoś rodzaju rozwały zawsze na końcu. Także taki jest wniosek, też powiedzmy taki na poważny, mimo tych tutaj niektórych śmiesznych elementów też, no ale niestety nie ma się co śmiać, bo ten człowiek ma po prostu poważny problem jako kapłan. Po prostu przyjął nie te założenia, które, którymi powinien żyć. No i skutki są takie, że można teraz o nim robić programy prześmiewcze też. To tyle. To tak na poważnie. To jest coś, żeby coś człowiekowi poradzić. Jak z tego wyjść, jak się sam zastanowi. To jest warte rozważenia. Powrót do światłości. Szanowni Państwo, i na koniec coś zabawnego, no aby po prostu, jak to się mówi, no, trochę ten smutny obraz Racława poprawić. I także dowód na to, że od tak zwanej karmy jednak nie można uciec. Pamiętają bowiem Państwo, bowiem powód w czasie filmu o Mszy Żużlowej jak dałem właśnie powód, dlaczego ja się w ogóle Racławem zająłem. No, i okazało się, że jego sposób argumentacji jest mniej więcej na poziomie i kręci się wokoło komedii Rozmowy Kontrolowane. I okazuje się, że on ma jakąś skłonność właśnie do zaciągnięcia podobnego rodzaju argumentacji, jaki się znajduje po prostu właśnie w filmie Rozmowy Kontrolowane, na co mamy kolejny przykład. Chciałem podzielić się ze znajomą Opłatkiem, ale z pośpiechu zapomniałem go, za zapomniałem go zabrać. Znajoma też nie miała, za to miała hot -doga i stwierdziła, że można się nim podzielić i tak zrobiliśmy. Czy to był grzech? Jeśli to był piątek, to tak. A jeśli to nie był piątek, to hot -dogiem się zawsze można dzielić i życzenia też sobie zawsze można składać. No zgodnie z tradycją właściwie powinien być opłatek. Słusznie, słusznie, ale nie róbcie z tego zagadnienia. Najważniejsza jest tradycja. Podzielimy się jajeczkiem. Aha. No i proszę bardzo, kiedyś lewaki starej szkoły, że się tak wyrażę, to się dzieliły jajeczkiem, prawda? A teraz, Remigiusz Racław, lewak nowej szkoły, to on zaakceptował jakiegoś normalnie do podziału amerykańskiego hot -doga. Ja to nie wiem, jak to można robić, no ale widać, że mamy takie czasy, że, prawda, ideologia lewicowa nie musi koniecznie płynąć ze wschodu, ale może być Zaciągnięta z zachodu, no po prostu. No to po prostu, kto to ma takie pomysły? No takie, tradycjonalista, taki remi po prostu.